Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Ja jestem już po porannej mobilizacji, rozciąganiu. Staram się to wprowadzać znowu, bo kiedyś cały czas się rozciągałam. No i teraz znowu próbuję do tego wrócić, bo wtedy dużo lepiej się czułam. A zawsze jak właśnie zaczniecie od czegoś takiego, co nie jest jeszcze w Waszej rutynie, czy to od rozciągania, czy od treningu, czy od czegoś, co po prostu sprawi, że już czujecie się, że coś zrobiliście, to od razu dzień zaczyna się lepiej, więc ja już jestem po tym, ale nie o tym dzisiejszy film, dlatego że dzisiaj robimy test kolejnego cateringu i nie wiedziałam, jaki catering wybrać, więc pomyślałam, że zapytam się Was na Instagramie i słuchajcie, większość podała dwa cateringi, więc ten drugi będzie w następnym filmie, a dzisiaj testujemy catering Ani Lewandowskiej. Nie wiedziałam, że ona w ogóle wyszła z cateringiem, ale z tego, co się orientuję, to jest to nowa dziedzina, w którą poszła, więc jestem ciekawa, jak ten catering będzie wyglądał. Nazywa się Super Menu by Anna Lewandowska i zdecydowałam się wziąć 3 dni. Dwa próbne, czyli jeden wzięłam na siebie, drugi wzięłam na Alana. Próbne kosztują 55 zł i trzeci już normalnie zamówiłam i on kosztuje 75 zł. Wybrałam opcję sport 2,5 tysiąca kilokalorii, dlatego że to jest zazwyczaj to, co wybieram, ale jak sobie wejdziecie na stronę, to możecie zobaczyć, że ogólnie jest aż 8 różnych opcji, różne wykluczenia, różne cele, różna kaloryka, bo widziałam, że są diety 1250, są też diety 3,5, więc myślę, że każdy tutaj coś dla siebie znajdzie. Jeżeli chodzi o cenę, moim zdaniem jest to taka cena standardowa jak na catering, czyli około tam 70 zł. Nie jest to mało, nie jest to coś, na co każdy może sobie pozwolić, ale wiem, że lubicie takie filmy, więc pomyślałam, że wezmę te 3 dni i zobaczymy. Jeżeli chodzi o dostępność tego cateringu, to jest dostępny we wszystkich w sumie większych takich miastach, ale są też takie mniejsze, są różne aglomeracje, więc to wszystko Wam pokażę i to w sumie chyba wszystko, co chciałam powiedzieć o tym cateringu. A ja wyjmuję teraz rzeczy z lodówki i zobaczymy, jakie będzie moje pierwsze wrażenie. Widzę już, że mamy 5 posiłków i mamy... Dobra, tutaj nie jest nic powiedziane, co to jest. A nie, dobra, tu jest podwieczorek, tu jest jakiś batonik, tu jest obiad. Śniadanko bym chciała, śniadanie, dobra. Śniadanie mamy na ciepło i to jest frittata z porem, brokułami i ricottą z pesto pietruszkowym. Nienawidzę pietruszki, <laughs> ale spoko. Tak wygląda posiłek. Alan już wcześniej patrzył i powiedział, że on nie jest jakoś zauroczony tym cateringiem. I też to, co jest fajne, właśnie to, co jeszcze Wam nie powiedziałam, to jak wejdziecie sobie w daną dietę, to tam też macie podane makroskładniki, jakie mniej więcej będą, jeżeli chodzi o taki procentowy rozkład białek, tłuszczy i węglowodanów. I tutaj na przykład w tym posiłku mamy 44 tłuszcze, 12 węgli i 30 gramów białka. W sumie mnie to nie dziwi, bo wydaje mi się, że właśnie Ania Lewandowska jest taką osobą, która lubi bardziej takie właśnie śniadania białkowo-tłuszczowe.
Więc tutaj mamy śniadanie. Nie jest to coś jakieś takie niesamowite, ale zobaczymy. Później mamy podwieczorek. Dwa podwieczorki są? Nie, a to jest kolacja, dobra. No to później mamy batonik owsiany z kokosem. Tutaj na przykład makroskładniki już nie są podane. Ciekawe. Mamy wołowinę po chińsku z makaronem ryżowym. Mamy pastę z łososia z ogórkiem kiszonym i pieczywem żytnim na zakwasie. To mi się podoba. I tu jeszcze na podwieczorek frytki warzywne z sosem jogurtowo-czosnkowym. Czyli w sumie oprócz tych batoników, które no nie wyglądają zbyt zachęcająco, bo już widać, że są bardzo suche, nie ma nic słodkiego. Ja jednak jestem osobą, która lubi słodkie rzeczy, więc jestem trochę zawiedziona. No ale zobaczymy, więc co, ja najpierw wyjmuję sobie tą fritatę na ciepło, więc podgrzeję ją sobie i spróbujemy. Ale w sumie skoro czekam, to mogłabym spróbować od razu tych batoników owsianych, bo po pierwsze jest 2,5 tysiąca kalorii, ja tyle aż nie jem, więc też część zje Alan, a teraz to śniadanie się podgrzewa. Tak wyglądają. Tutaj mamy płatki owsiane, kokos i banan, czyli te takie ciasteczka trzyskładnikowe, o których jakiś tam czas temu było głośno i wszyscy je robili, bo są bardzo szybkie do zrobienia i są dobre. Z jedyną różnicą taką, że tutaj jeszcze jest troszeczkę chyba żurawiny, więc koszt takich ciastek to jest dosłownie parę groszy. Nie jest to nic specjalnego, to na pewno nie będzie coś, co zjem, bo tutaj przede wszystkim właśnie mamy tłuszcze, no i trochę węgli, białka tutaj raczej no nie ma z czego. I dobra, mamy już tą podgrzaną fritatę. A, gorące. Pachnie ładnie, pachnie naprawdę bardzo ładnie. Nie pamiętam teraz w którym, ale w jednym z ostatnich cateringów, które testowałam, też miałam właśnie taką fritatę i też chyba właśnie z brokułami i chyba tam były pomidory i tam ta fritata była dużo, dużo lepsza niż ta. Tutaj dałabym tak 4 na 10. Myślę, że jestem w stanie ją zjeść, ale na pewno nie będę za nią tęsknić i nie będę chciała jej po raz kolejny. Nie jest zła, ale też nie jest jakaś taka, wiecie, rewelacyjna. Czas na kolejny posiłek i stwierdziłam, że chcę teraz zjeść kolację, bo jest ciemno na dworze. Ale to jest pasta z łososia z ogórkiem kiszonym i pieczywem żytnim na zakwasie. Mamy tutaj 24 gramy tłuszczu, 48 węgli i 18 białka. I to, co właśnie Alan zauważył, to to, że mimo tego, że mamy tutaj te 2,5 tysiąca kilokalorii, to tego jedzenia gramowo, objętościowo nie ma zbyt dużo. Mi się wydaje, że ja też to wcześniej już przy innym cateringu mówiłam, że właśnie kiedy ja na przykład sama w domu sobie gotuję, to te posiłki są dużo większe, jeżeli jem 2,5 tysiąca kalorii, a tutaj jest mniej. Zapewne to jest też dlatego, że oni tam, nie wiem, smażą na większej ilości tłuszczu i to doliczają. Tak mi się wydaje, ale mam tutaj kromkę.
Ojej.
Kwaśny ogóreczek.
Ta pasta to jest ocet z łososiem czy łosoś?
Nie, to ogórek.
Nie!
Ogórek.
Jak mnie wykręca. To ogórek!
Przecież ogórek kiszony.
Nie! Tak nie smakuje ogórek kiszony. O kurczę! Ale to było octowe. Ja nie widzę tej jakości.
Smakuje tanio. No, spodziewałem się, jak pani będzie Ania, która nie pozwala Robertowi jeść nic oprócz kulek. To będzie git.
<laughs> To jest okropne. Nie no, to tak...
No słabo, no.
Jestem zawiedziona.
Mhm.
Czekajcie, co jest jeszcze do jedzenia?
Jemy wszystko.
Bo ja jestem głodna.
Jemy wszystko.
Dobra, wiecie co, mamy tam tą wołowinę z tym makaronem. Dobra, wołowina po chińsku z makaronem ryżowym. Na ciepło, więc spróbujmy. 20 gramów tłuszczu, 50 węgli, 29 gramów białka. I to, co już mogę Wam powiedzieć, bo podgrzałam, to to, że ten makaron ryżowy jest bardzo sklejony, co no nie powinno mieć miejsca. Ale też w ogóle porównał ten catering troszeczkę do takich odgrzewanych posiłków z Biedronki. No ja takich nie... Aha, przepraszam, z Żabki. Ja takich nie jadam, więc no, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ale serio. Może to jest tylko pierwszy dzień, może jutro będzie dużo lepiej, może pojutrze będzie jeszcze lepiej, ale na ten moment jestem naprawdę zawiedziona i jakością tego jedzenia, i w ogóle doborem posiłków. To też jest logiczne, że no nie każdy dzień każdemu przypadnie. Dobra, jestem dziwna, ale nie chciałam pierwszej jeść tego mięsa, więc kazałam Alanowi spróbować.
To jest chrząstka. Nie wiem, czy chrząstka, ale coś, czego się nie da pogryźć.
To jest chrząstka, no? Czy kość?
Nie, właśnie, ale chrząstka. Jest taka spora.
To mięso jest tak gumowate i...
Ale to jest chrząstka na chrząstce.
Ja ogólnie nie jestem jakąś wielką fanką mięsa i mało jem mięsa na przykład tutaj w domu. Zazwyczaj jeżeli już jem, to kiedy gdzieś wychodzę, bo po prostu nie, jakoś mnie nie kręci. Tak, to mięso naprawdę w ogóle w żaden sposób nie zachęca mnie do tego, żeby to zjeść i mam problem.
Ale szczerze mówię, w Żabce już są lepsze, jak jadłem kiedyś.
Ale znalazłam ładny kawałek, więc... Patrzcie, może powinieneś nagrać film z recenzją posiłków z Żabki.
No, może nas zrobię catering z Żabki.
Catering z Żabki.
Kanapki na kolację, soczek. No ja smaczę catering.
Ej, dobra, próbuję. Próbuję. Dobra, wzięłam ładny kawałek, nie jest najgorszy.
No, jak trafisz, to jest okej, ale połowa mięsa to są chrząstki.
Ale... Dobra, skoro i tak nie najem się dzisiaj tym cateringiem, to jemy ostatnią rzecz.
Patrz, ostatnio już?
Tak, to już jest koniec.
Już wszystko.
Jak to?
No strasznie mało jedzenia.
Jak to? Jak ja mam się tym najeść?
Z 2,5 tysiąca. Frytki warzywne z sosem jogurtowo-czosnkowym. 20 tłuszczu, 32 gramy węgli i 11 białka. W ogóle mało jest tutaj białka.
W ogóle się jeszcze myślę, że nie wiem, czy to wersja sport i dlatego, ale wersja na przykład wege czy coś mogła być lepsza, tu prawie warzyw nie ma.
To jest chyba batacik.
Zobacz.
No ty, widzisz?
No masz, okej, marchewkę i batacika.
Batacik. Te warzywa chyba są najlepsze ze wszystkich posiłków dzisiaj.
No.
Szczególnie te bataty, aż żałuję, że jest aż tyle selera, a tak mało batatów. Bo one są naprawdę bardzo dobrze, fajnie są doprawione, dobrze są upieczone.
To jest okej.
No, to też mi się podoba.
No.
I z tym sosem też spoko smakuje.
To jest spoko.
Zapomnieliśmy jeszcze o jednym shake'u, bo Alan postawił go gdzie indziej niż wszystko i nie zauważyłam tego. To jest smoothie Green Clean plus batonik owsiany z kokosem, czyli dlatego ja się dziwiłam, czemu tutaj nie ma makro podanego. Więc tutaj na te dwa produkty mamy 16 gramów tłuszczu, 66 węgli i 22 białka. Tu chyba macie całą porcję warzyw na dzisiaj. Tak mi się wydaje, bo tak smakuje.
Ale nie wiem, co to jest. Mi to smakuje.
Dobra, no to nie jest najgorsze. To nie jest najgorsze. Hejka, mamy kolejny dzień cateringu. Zobaczmy, co dzisiaj zostało przygotowane. Kolacja, co tu jeszcze jest? Dobra, to są znowu jakieś batoniki. Szukam śniadania. Okej, mamy śniadanie. Zielone naleśniki z twarożkiem bananowym i musem porzeczkowym, czyli mamy posiłek na słodko. Tłuszcz 13, węgle 75. Z czego tyle węgli? To są trzy małe naleśniczki. No na pewno nie było to z przepisu, który ja robię, bo u mnie nigdy nie ma 75 gramów węgli i 20 gramów białka. Czyli jak widzicie, już upadła ta moja teoria z białkowo-tłuszczowym śniadaniem. No dobra, więc mamy śniadanie. Dobra, mam już podgrzane i muszę Wam powiedzieć, że bardzo ładnie pachną. Tutaj mamy ten mus porzeczkowy. On jest tak kwaśny, no ale porzeczka nie jest zbyt słodka, więc pewnie, żeby wyrównać tą taką słodkość z tych naleśników, no to dali ten mus. Spróbujmy, jak to smakuje. Chciałabym znaleźć gdzieś miejsce, gdzie jest ten mus. Bo chyba go... To znaczy ten bananowy. Nie ma w tym naleśniku tego musu. A nie. To muszę Wam pokazać. W całym naleśniku było tyle musu. Tutaj widzę, że jest troszeczkę go więcej. A w tym? W tym też jest trochę więcej. Dobra, to tylko w tym dostałam tylko tyle. Okej. Te naleśniki smakują jak zdrowa wersja naleśników, ale jest dobra. Nie wiem, nie mam pojęcia, czym te naleśniki są zabarwione, że są zielone, bo nie czuję tego jedząc ich. Ale są naprawdę spoko, są mega cieniutkie, nie są suche. Ja jestem z tego śniadania zadowolona i Oby tak dalej, dlatego że też pytałam się Was, jeżeli mieliście ten catering, to czy byliście z niego zadowoleni? I słuchajcie, większość z Was powiedziała, że faktycznie jest bardzo zadowolona, że jakościowo jedzenie jest super, że jest różnorodnie, że jest smacznie. Tam też jedna z Was porównała go do cateringu Ewy Chodakowskiej i mówiła, że ten jest dużo lepszy. No i na razie tej jakości takiej pożywienia nie widzę, ale zobaczymy, jak to będzie w ciągu dnia, więc z tych naleśników jestem zadowolona i odezwę się do Was już później po treningu. Hejka, jestem z powrotem, czas na drugie śniadanie i mamy znowu tutaj połączenie dwóch rzeczy, czyli mamy znowu batoniki jaglane z bananem. Wczoraj były owsiane, dzisiaj są jaglane i mamy sałatkę z burakiem i suszoną figą. A no i plus ten batonik i to jest 600 kilokalorii, 30 tłuszczu, 56 węgli i 26 białka. Spoko. Smakują podobnie do tych, co wczoraj. No a teraz otwieram tą sałatkę. Na zimno? Na zimno, dobra, więc możemy ją otworzyć. Ja widzę, że tutaj jest właśnie sałata, pomidor, burak, feta, figa i to chyba w sumie tyle. Ta sałatka też wydaje się być spoko. W ogóle wydaje mi się, że dzisiejszy repertuar jest troszeczkę ciekawszy i trochę lepszy niż to, co było wczoraj. Ja też nie chciałam tak mocno negatywnie nastawiać się do tego wszystkiego. Tym bardziej, że wy mi pisaliście, że jesteście w ogóle z tego cateringu zadowoleni, więc jestem ciekawa, jak będą wyglądały kolejne posiłki. Te ciastka trochę bardziej mi smakują niż te wczorajsze. No ale te naleśniki były naprawdę ok. Ta sałatka, te batony też spoko, więc zobaczymy, jak będzie dalej. Wracam po chwili, dlatego że cały czas kusi mnie to gazpacho z kulkami mozzarelli i salsą z zielonego ogórka. Mamy tutaj 20 gramów tłuszczu, 18 węgli i 19 białka. I bardzo chciałabym to spróbować, bo w ogóle muszę wam powiedzieć, jak otwierałam, bardzo ładnie to pachnie, naprawdę tak bardzo, bardzo, aż sama jestem w szoku. Zdecydowanie lepiej pachnie niż smakuje, dlatego że jak teraz tak wzięłam łyżkę, to czuję, jakby brakowało tutaj przypraw. To naprawdę ma bardzo duży potencjał smakowy i to mogłoby być jednym z lepszych posiłków, ale przez to, że jest tak słabo doprawione, to jest takie trochę mdłe, takie trochę nijakie, a czuć, że mogłoby być to dobre. Więc ja chyba sama z siebie to doprawię, żeby to zjeść, bo naprawdę mi smakuje, tylko że właśnie tutaj brakuje czegoś takiego mocniejszego. Dobra, więc to też jest ok. Dobra, najpierw testujemy curry z tofu i fasolką szparagową. Gdzie tu była ta fasolka szparagowa? Ja tego nie widziałam. No ale dobra, curry z fasolką szparagową z ryżem jaśminowym.
Jest.
608 kilokalorii, 33 tłuszczu, 50 węgli i 26 gramów białka. I po jednej stronie mamy ryż, który jest dobry.
Wydaje mi się, może odrobinkę jest sklejony, ale jest fajny.
Ale jest spoko.
W ogóle wydaje mi się, jakby on właśnie był lekko taki przyprawiony. Więc to jest, ryż jest fajny. A jeżeli chodzi o tofu, tak?
Też jest okej. Tak, powiedziałem, że jest okej. Jest nawet No.
Nie ma szału, nie ma tragedii, jest dobry. Tak? No dobra. Jeżeli chodzi o mnie, to ja tofu nie jadam. A ten ryż, w ogóle to jest dziwne, ale ten ryż mi smakuje. Ale on jest jakoś doprawiony, więc fajnie, że tutaj...
Ale nie jest to jakieś wybitne danie.
I ostatni już posiłek na dzisiaj to jest kaszotto gryczane z kapustą pekińską, szpinakiem i kurczakiem. Całość ma 437 kilokalorii, czyli mamy 10 tłuszczu, 40 węgli i 44 białka. Bardzo dużo białka. Jak na to, ile tutaj widzę, no pewnie z kaszy gryczanej masz trochę i tu jest pewnie jeszcze jakiś sos, więc no nie wiem.
Właśnie nie wiem, skąd wzięliby. Tak. No sos to nie, ale kurczak
No ale kurczak nie będzie miał, nie wiem, to pewnie jest ze 100 gramów. No ale dobra, powiedzmy, że tak jest. I to znowu jest jedno z fajniejszych dań, jakie jedliśmy w przeciągu tych ostatnich 2 dni, więc zdecydowanie dzisiejszy dzień jest dużo lepszy.
jest lepszy.
Samo kaszotto jest fajnie doprawione, bardzo dobrze smakuje, kurczak też jest ok. Kurczak jest po prostu takim standardowym kurczakiem, ale całość naprawdę bardzo fajnie smakuje, jest dobra ilość sosu i tu w sumie no nie miałabym się do czego przyczepić. No i właśnie wydaje mi się, że dzisiejszy dzień był dużo, dużo lepszy niż ten wczorajszy. Zobaczymy jeszcze, jak będzie jutro. Ostatni dzień cateringu. Zobaczmy, co mamy tutaj dzisiaj. Chałupowe kulki mocy by Anna Lewandowska. A to jest śniadanie? Aha, to jest drugie śniadanie. I znowu batonik?
Właśnie te batoniki są codziennie.
Batonik sport z czekoladą. Ale jest i myślałam, że to jest jako batonik.
A to jest jako zamiennik posiłku chyba.
Aha, no.
No, akurat te kulki mocy spróbowałbym, ale...
Spróbujesz. Okej, teraz jestem szczęśliwa.
Co?
Na śniadanie mamy pastę jajeczną ze szczypiorkiem podaną z chlebem żytnim. Tu jestem zadowolona. Tłuszcz, 8 gramów tłuszczu, 54 węgli z tego chlebka. Co to za chlebek? I 22 gramy białka. Czyli mamy tutaj pastę jajeczną, mamy rzodkiewkę i mamy chleb. Mega, mega jestem zadowolona z tego.
To w sumie jest to samo co w pierwszym dniu, tylko dali pastę jajeczną zamiast łososia.
Ja wiem, ale ja zdecydowanie wolę coś takiego.
Wygląda jak zadowolonko z cateringu.
Pyszka. No ale to jest no pasta jajeczna. To jest najlepszy posiłek z całego cateringu. Wystarczyło dać mi chlebek, pastę jajeczną, ja jestem zadowolona.
Pasta jajeczna braci.
Nie, ale serio, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre.
Kurczę, szkoda, że na przykład ten dzień nie był w pierwszym dniu, bo wydaje mi się, że na początku byłam tak bardzo negatywnie nastawiona, jak zobaczyłam, jakie tam jest jedzenie, że nic tak naprawdę jakoś bardzo mi nie pasowało. A dzisiaj mam nadzieję, że te posiłki będą dobre, ale no ogólnie wszystko mnie satysfakcjonuje, a to śniadanko to już w ogóle, więc dobry początek dnia. Zjadłam śniadanie, bardzo, bardzo, bardzo dobre, ale że idę zaraz na siłownię, to pomyślałam, że zjem coś jeszcze. No i Alan tak cały czas mówi, że go bardzo kuszą te chałwowe kulki. No i to było tak zamknięte, bo nagrywałam przebitki. Ja otwieram, a tutaj 4 kulki, tak sobie myślę, no na pewno się najem. Smakuje dokładnie tak samo jak te takie, nie wiem, czy one w ogóle są jeszcze w sprzedaży, ale takie, jak to się nazywa, takie batoninki sezamkowe, sezamki?
O, sezamki. To się nazywa sezamek. No.
Takie płaskie, tylko że one są twarde, a to jest bardzo, bardzo mięciutkie.
W sumie...
Jak nie lubię chałwy, ja bardziej tutaj czuję te sezamki niż chałwę. Więc nie jest złe, ale 4, no dobra, no tutaj mamy, jak widzicie, 325 kilokalorii, 20 tłuszczu, 23 węgli i 10 białka. Więc pewnie jakbym zjadła te 4, to bym się najadła.
Ale są spoko, mi smakuje.
Przed treningiem. Próbujemy, tak? Chcesz?
<laughs> Poza kamerą miałem do Marty, można zjeść te chałupę.
Dobra, spróbujemy. Ale nie zje tamto, to spróbujemy batonik sport z czekoladą. Bo codziennie są te batoniki. Ale jestem ciekawa właśnie, czy tak naprawdę są codziennie batoniki.
3 dni z rzędu to już podejrzane.
Co nie? No i dzisiaj mamy właśnie z koktajlem, to jest koktajl z kiwi i awokado. I całość, czyli te dwa produkty mają 466 kilokalorii, 12 gramów tłuszczu, 79 gramów węgli i 11 białka. Bardzo dużo węglowodanów tutaj jest.
No a masz dużo owoców pewnie zmieszczonych.
To jest kiwi i awokado, czyli tłuszcz. No kiwi to nie.
No kiwi nie.
No dobra. Zobaczmy. Ugh. Sprawdźmy koktajl. Trochę taki kwaskowaty, ale spoko. Wypiłabym. Ty, dobre. Sprawdźmy to.
Chciałem powiedzieć tylko, że ja się nie dziwię, że Robercik tak w piłkę pyka na tych kulkach. No dobre są.
<laughs> Dobra. Te batoniki czekoladowe nie wyglądają zachęcająco, ale problem jest taki, albo to nie jest problem, że wszystkie te batoniki smakują bardzo, bardzo podobnie.
Tak samo prawie.
I gdybym na przykład była na cateringu przez miesiąc i codziennie miałabym te batoniki, po 3 dniach ja już mam lekko dosyć. Mimo tego, że w pierwszy dzień było owsiane, później były jaglane, teraz są czekoladowe, ale to jest to samo.
Tak.
To praktycznie tak samo smakuje, baza jest taka sama, zawsze mamy tutaj żurawinę, zawsze są, nie wiem, otręby, płatki owsiane. No ale za to ten koktajl bardzo mi smakował i wydaje mi się, że to też jest jeden z lepszych koktajli, jakie piłam kiedykolwiek we wszystkich cateringach.
Tak, koktajle bym powiedział, że mają spoko nawet.
Bo te koktajle, nie wiem czy pamiętacie, nie wiem czy oglądaliście wszystkie moje inne cateringi, recenzje cateringów, to zazwyczaj te koktajle były takie I z jednej strony niektóre to w ogóle wyglądałyby, jak już były zepsute, po niektórych Alan się potruł, niektóre nie smakowały dobrze, a to naprawdę smakuje bardzo fajnie, tak orzeźwiająco i ja też bym nigdy nie pomyślała, żeby połączyć w ogóle kiwi z awokado. No i to jest też to, co właśnie Wam mówiłam w przypadku innych cateringów, że czasami fajnie jest wziąć takie cateringi, żeby zainspirować się do tego, żeby spróbować po prostu innych smaków, bo no wiecie, każdy ma jakieś tam swoje ulubione połączenia i wokół nich przede wszystkim oscyluje w kuchni, a kiedy bierzecie catering, no to macie całkowicie coś innego. I teraz jasne, nie wszystko Wam podejdzie, ale czasami są właśnie takie rzeczy, które zainspirują Was później do kombinowania w kuchni. Jesteśmy z powrotem i jemy teraz sobie dorsza pieczonego w sosie ajwar z pieczonymi ziemniakami i surówką z kiszonej kapusty. 628 kilokalorii, 27 gramów tłuszczu, 38 gramów węglowodanów i 48 gramów białka.
Dobra, ma.
Właśnie miałam mówić, fajne makro. No dobrze. Pachnie ładnie. Ziemniaki naprawdę bardzo fajnie smakują, są fajnie przyprawione, są pieczone. Super. Spróbujmy kapusty. Dobra. No i teraz ryba. Czyli mamy...
Testuję to nierybna osoba.
Testuję to tak. Jem ryby, ale rzadko. Dobre.
Tak.
Serio.
Czy mi to smakuje ryba?
Ej, naprawdę jest fajnie zrobione. Ten sos też jest spoko. Sos jest taki trochę pieczeniowo-pomidorowy. Ej, naprawdę jest spoko.
No i spróbuję rybę.
Spróbuj. Czemu tak nie wyglądam każdy dzień? Co nie?
Rzeczywiście.
Spróbuj sobie jeszcze ziemniaka. Też spoko.
To jest naprawdę dobre, jak z restauracji bym powiedział.
O, i właśnie to jest fajne, bo właśnie wszystkie inne posiłki porównywaliśmy do tego, że albo smakują jak te posiłki z Żabki, albo że czuć, że to po prostu jest catering robiony masowo, gdzie albo coś jest nie tak dopieczone, to znaczy nie dopieczone, doprawione, albo po prostu czuć, że nie wiem, to jest zrobione wcześniej i to jest odgrzewane.
Gotowe.
Ten posiłek smakuje faktycznie, jakbyśmy dostali go w restauracji, czy gdybyśmy zrobili go w domu. Wszystko, ten dorsz naprawdę jest dobry. Słuchajcie, ja czasami mam problem, żeby zjeść rybę w restauracji. W cateringu, kiedy była ryba, nigdy nie byłam z niej zadowolona. A tu? Ja byłam przekonana, że ja to jedzenie oddam Alanowi, ale sorry, ale nie. Więc może spróbujmy o kolację. Chcesz kolację?
To jest kurczak. Dobra, to jedziemy już z ostatnim posiłkiem i mamy na kolację makaron z czerwonym pesto, grillowanymi warzywami i serem feta. 643 kilokalorie, 30 gramów tłuszczu, 42 gramy węgli i 42 gramów białka. Więc też spoko makro. No i zobaczmy, no chodź tu, bo chciałeś to zjeść przede wszystkim, no to zapraszam Cię. Spróbujmy sobie kurczaka. Kurczak jest fajnie pokrojony w...
Jest pieczeń chyba? Czy kurczak?
Może to być pieczeń, bo w sumie właśnie tu nawet ani słowa nie ma nic na temat mięsa.
Wygląda jak pieczeń. Wygląda jak pieczeń.
Ta pieczeń tak nie do końca.
Nieźle, nie super.
Makaron. Dobra, ten posiłek moim zdaniem jest najgorszy z całego dnia. I teraz podsumowując już cały catering, gdybym pierwszego dnia dostała dzisiejszy dzień, to wydaje mi się, że ta recenzja całkowicie inaczej by wyglądała na początku, no bo widzieliście, jak byłam tak trochę negatywnie nastawiona. No i to jest przykre, że właśnie każdego dnia nie trzymają takiego samego poziomu. Ja wiem, że to jest też kwestia indywidualna, bo pewnie byłyby osoby, które by powiedziały, że pierwszy dzień był genialny.
No nie, no bez jaj, byłbym dłużej.
No było, no było.
Nie ma co.
Jeżeli chodzi o warzywa, to też nie ma ich nie wiadomo ile, ale jednak są. Bo były też takie cateringi, gdzie praktycznie w ogóle tych warzyw nie było.
Śmietana.
A była na przykład śmietana, dokładnie. Więc tutaj wydaje mi się, że na ten moment... Kurczę, zastanawiam się, czy powiedzieć, że to jest najlepszy...
Nie był chyba najlepszy, był lepszy, wydaje mi się.
Myślisz? Skoro Alan mówił, że było coś lepszego, chociaż wydaje mi się, że albo było coś podobnego, albo ten faktycznie...
Tylko pytanie, jak jest częściej, pierwszy dzień czy ostatni? Trzeba kupić na dłużej i zobaczyć.
No dokładnie.
Znaczy nie wiem, jak to
No, ale znowu ja pytałam się osób na Instagramie i tak jak właśnie Wam mówiłam wcześniej, dużo osób pisało, że są bardzo zadowoleni, że jakość jedzenia jest super. Przy tym bym potwierdziła, ale na przykład przy pierwszym dniu tak nie do końca, więc pewnie zależy znowu od tego, na co traficie. Bardzo polecam korzystać z tych właśnie dni testowych, żebyście mogli zobaczyć, bo one są jednak 20 zł tańsze. No i to, co na przykład też jest ciekawe, co przez przypadek wczoraj odkryliśmy, to to, że my mamy tą opcję sport, a wczoraj właśnie Ania wrzuciła na Instagramie opcję fit i wyglądała dokładnie tak samo, jeżeli chodzi o posiłki.
Fit, tak. Jeszcze było jakieś inne tam wojownik, tam troszkę było zmienione, ale zamysł był podobny.
Wojownik. Mhm. No, więc zapewne wszystkie tam mniej więcej w podobnym obszarze oscylują. No i co? To jest chyba to, co chciałam Wam powiedzieć. Dajcie znać, czy ten film Wam się spodobał. Dajcie znać, czy taka właśnie bardziej vlogowa wersja, gdzie już nie ma momentu, gdzie ja siadam i konkretnie mówię, Wam się podoba. Wydaje mi się, że ta opcja jest trochę bardziej taka przystępna, więc dajcie mi znać. A teraz już kończę. Dziękujemy za udział, bo już nie jesteś na tym kanale standardowo, więc dokładnie.
Ekspercką radę. Dziękuję. Prawie nigdy nie byłem.
Więc dziękujemy Ci za udział, za kolejną buzię do wyżywienia i do wypowiedzenia się w aspekcie cateringu.
Dziękuję. Dokładnie.
Okej, więc ja już dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i oczywiście widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!